Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca.
Jesteśmy dzisiaj tutaj, by Bogu dziękować za te wszelkie dobro, za to dzieło, za ten most, który tu powstał. Ja tego starego mostu nie pamiętam, bo mnie tu nie było. Ja już pamiętam ten nowy. Tak jak wspomniałem, przyszedłem, to na sam początek święciłem ten most. Ale on służy. To jakieś dobro, które tu powstało, wiele ludzi, którzy się do tego przyczynili, a dzisiaj jakby dopełnienie, aby w sposób szczególny podziękować panu Stanisławowi Dąbkowskiemu, który tyle trudu tu włożył. Sami zresztą doskonale wiecie, bardziej pewnie niż ja. I chcemy, aby jego imię zawsze wiązało się już z tym mostem.
Teraz, szanowni Państwo, nastąpi odsłonięcie tablicy pamiątkowej wykonanej przez lokalnego artystę rzeźbiarza, pracownika Domu Kultury i kustosza Izby Regionalnej w Wejsunach, pana Piotra Bogdaszewskiego. Szanowni Państwo, zapraszam teraz do obejrzenia krótkiego filmu prezentującego postać Stanisława Dąbkowskiego.
Most powstał bardzo szybko. Powstał dzięki firmie DOMOST, a, a firma DOMOST to Stanisław Dąbkowski. Ja tego filmu naprawdę ciężko mi go było oglądać. Już trzecie podejście, ale dalej mnie łamie.
Ludzie za dużo budują murów, a za mało mostów. Przykładem człowieka, który potrafił budować mosty w sensie dosłownym, ale jak słyszeliśmy na filmie, również e, mosty między ludźmi, był pan Stanisław Dąbkowski.
Składam serdeczne podziękowania panu Piotrowi Ryszardowi Felińskiemu, burmistrzowi miasta i gminy Ruciane-Nida, za wyróżnienie mieszkańca i przedsiębiorcy prowadzącego działalność zarówno na terenie gminy Małkinia Górna, jak i całej Polski, świętej pamięci pana Stanisława Dąbkowskiego.
Przywołując dziś Państwo postać Stanisława Dąbkowskiego, człowieka niezwykle uzdolnionego, posiadającego ogromne doświadczenie w branży budowlanej i kolejowej. Postać zasłużoną dla naszego regionu za sprawą realizowanych inwestycji służących na co dzień naszej lokalnej społeczności.
Dom i most są to dwa słowa ukochane przez mojego tatę. Dzielił on swoją osobę między domem a mostem, a nawet wieloma mostami. Tymi, które zbudował i tymi, których nie, ale je podziwiał ze względu na swoją pasję i zawód. Stanisław Dąbkowski osiągnął bardzo wiele na swojej drodze zawodowej. Wyszkolił wielu swoich następców, którym przekazał pasję i miłość do budownictwa. Nigdy jednak nie przypuszczał, nawet w najskrytszych marzeniach, że zostanie tak zacnie uhonorowany. Nadanie imienia mojego taty, Stanisława Dąbkowskiego, zbudowanemu przez niego mostowi w Wojnowie, to ogromny zaszczyt również dla całej naszej rodziny i dla pracowników firmy DOMOST. Most w Wojnowie właśnie dzisiaj zapisuje się jako kolejne niezwykłe miejsce na mapie naszych wspomnień związanych ze Stanisławem Dąbkowskim. Dziękuję serdecznie.
Dobra. Szanowni goście, przyjaciele, chcielibyśmy przede wszystkim wam wszystkim podziękować za dzisiejszą obecność, bo tak liczna obecność świadczy tylko o tym, jak wspaniałym człowiekiem był właśnie Stanisław Dąbkowski. Dziękuję.